Cześć, tu Artur. Dzisiaj pogramy w What The Hen. I dzisiaj wam dla początkujących pokażę, o co w tej grze chodzi. I o to chodzi w tej grze, żeby pokonać przeciwnika i możesz max mieć 6 postaci. I pokażę, jak bardzo dojść do wysokiego poziomu w tej grze. Pokażę dla początkujących, jak to wygrać, po prostu jak dojść bardzo wysoko. I tutaj jest ta początkowa walka, która jest oczywiście bardzo prosta i nie da się niej przegrać. Wygrana oczywiście, dobra skrzyneczka musiała polecieć. 50 gemów, to po prostu daje nam dobre rzeczy. O, przewróciło się na chwilę. No to jest taka pierwszy... O. I tutaj się walczy z innymi. Możesz też grać online. I na początku walki masz 10 punktów, które możesz wystawić. Walnęłam tutaj, to było trochę głupie z mojej strony, bo to byli łucznicy. Też. Ale te pierwsze walki nie da się praktycznie przegrać. A potem są trudniejsze, ale potem masz lepsze postacie. Więc... Ale kiedy będziesz dokupywać, to będziesz miał też łatwiej. Ale ja będę mniej dokupywać. I to już wygrana walka jest. Okej. I co? O, i co walkę dostajemy taką słabszą skrzyneczkę. I można ulepszyć też... Ulepszymy sobie tą panią. Piorunu nie, bo ja nim nie będę grał. O, za darmo to są rzeczy. To darmowa skrzyneczka. Say what? Prawda? To dojdę do innego poziomu. Dostałem bardzo dobrą postać. Ale to jest bardzo dobra postać. Ulepszyli jej zdrowie, ale damage mniej zmniejszyli. Okej. Dokładnie to ona pokaże, o co w niej chodzi. Jest mega dobra. I ona powinna być później, ale trafiłem ją.
To ona już nie jest mi potrzebna, bo to jest tank, ja nie potrzebuję dużych tanków. Początek dzisiaj będzie pierwszy poziom, który jest trudny do przejścia. Ale jak szybko leci ta mana. Potem to będzie bardzo mało. Tam są postaci 10 many. I fajna taka postać, tylko one trochę słabi. Widzicie, ile on zadaje damage'a? Mega dużo. To jest bardzo dobra postać. Na początek powinienem nie dostać. Fartem nie dostałem. I epickie postacie są legendarne, rzadkie i, co dobrze pamiętam, commonone. I zobacz. Zostawiam. Trzeba albo klikać, albo przesuwać. O, to też jest dobra postać tutaj. Dobra, tego wyślę i łuczników. I tu takie wystawisz jako postać, to się tutaj ładuje, za ile będziesz mógł nią wystawić znowu. No, wszystkich na hita powala. Wać pan. To jest dobra postać i naprawdę te pierwsze poziomy po prostu nic prawie pewnie nie pokonam. Ale i nie wiem, czy widzicie, on na hita ściąga. I skrzyneczka. 106 golda, exp. U. To jest dla... Nie lubię nią tą postać. O, drugi level wbity jest. Plus 20 gemów i fajna walka, ale bym musiał tą postać ulepszyć, bo ona jest fajna na początek. Nie będę grał, nie lubię w ogóle tym. Po pierwsze, czasami jest fajna tutaj oferta, która chyba się nie ma. Tak. Czasem jest fajna oferta, pomyślmy, skrzynka legendarna z gwarantowaną legendą. No jest fajna, bo jest teraz dużo nowych legend, ale o, to jest też fajne. Pokażę, jak działa ta postać. To jest też taki tank, tylko taki na daleko, na blisko jest słaby. No, rzucę takimi bombami, które ja nie umiem grać. Ja daleko w tej grze zaszedłem, ale potem nudziło mi się. I muszę mieć jakąś postać, bo brakuje, na pewno nie na początku wymienić, potem niego. Ale naprawdę to jest fakt, że w ogóle to dostałem. Kiedy on jest bliżej, to większy damage zadaje, to jest dziwne, ale tam nie było pokazane tego.
I skrzyneczka, o Jezu, jak mało końców. Słaba skrzyneczka, przyznaję. I skrzynkę. No i tutaj nie widziałem, że go można tak szybko dostać. Potem są takie postacie, które jest taki bug z taką inną postacią. To nie jest bug, ale to jest bardzo dziwne. Kiedy ja grałem, nie wiem, czy to zmienili, ale kiedy się nią kliknęło jak najszybciej na początku gry, to tą główną postacią przeciwnika zabijało się na hita. Zostawiasz i go nie ma. To było fajne. I chciałem wam pokazać, jak na początek, ale trudno trochę mi przejść, kiedy mam taką dobrą postać. I tu jest lepsza skrzynka za piąte przejście. I tu są trzy rzeczy. Exp. Słabo. Uuu, nowa postać. Przyzwoicie i... O, jaka dobra. Na tym koncie mam dużego farta, przyznaję. Właśnie, nie chcę. Czekaj. Ja na pewno nie chcę tej babci, bo ona jest słaba. Ja mam tego pana. Na początek ona jest dobra. Ale ta postać to jest też dobra. Pokażę, jak ona działa i za Fireballa wezmę tego rycerza, żeby nie dostaję nową postać, to będę wam pokazywać. Gdzie? O, tutaj jest. A, nie, słuchaj, czekaj. To zdrowia tylko jest nie opłaca mieć. W następnym odcinku wam pokażę, bo w odcinku dużo postaci mam. Bardzo dobry, przyznaję. Ja się jest wyższy level, ale te początkowe są takie słabe troszkę. Ale na początku, okej, nie mam za dużo postaci, muszę tak grać. I zobacz, i powiem taką taktykę, która jest podstawową w wielu grach. Czyli ustawiasz najpierw tanka, potem takiego postaci troszkę na daleko, łucznika takiego, albo takich. Oni będą iść za tym tankiem i ten tank będzie nich chronić. A ci będą jakby wyburzać, niszczyć postaci, które go atakują na daleko i będzie taką przyzwoitą będzie wymiana. Ona będzie skokiem, będzie jakiś tank, taki duży, który ma dużo HP, a tamty na daleko będzie wybijał. Jest więcej przyzywaczy podobnych do ciebie. A będę mógł walczyć o nie, no dobra, ale tak. 22, okej.
I tu będzie walka online, nie zawsze jest, a chyba tam od jakiegoś poziomu jest. A to pójdzie jeszcze poziomu z tą postacią. Jest po prostu tak łatwo. I tutaj jest jakby taka arena. I tu będzie grał tak o pucharki. I co ile jest... No nie, no fireball. Dobra, ja też idę fireballa. Co ileś pucharków jest nowa arena. O nie, odepchnęli mnie. No jest, nie. Widzicie, nie mogę jakoś tego wygrać, dziwne. A to jest proste. Tą postacią to jest proste. Kiedy ktoś to jeszcze nigdy nie grał, to kiedy dostajecie tą postać, to od razu nią grajcie. Nie ważne, czy się podoba ci, kiedy grałeś i widziałeś u mnie to, kiedy ci się nie podoba, tak graj. Dlaczego? To jest bardzo dobra postać i ona bardzo dobrze robi. Większość postaci ma na hita i jest dobrym tankiem. Nie ta babcia z butelką, z tą patelnią, bo ona jest słaba, ma mały damage. Tak. Ta, no, na pewno mi coś ty tu nie zrobisz. I on tutaj, tam widzicie, kiedy ktoś tutaj dużo w tą grę grał, to nie wie, jak to zrobić. A kiedy ktoś grał mało, 26 pucharów, ok. Trzeci poziom. Ładuje się i skrzynki tu się dostaje za mecze. Niestety, ale nie będę się dużo, bo gemy są ważne w tej grze, bo potem można kupić skrzynkę. I ludzie dzisiaj do 10 tu jest fajna skrzynka. Dzisiaj dojdę tutaj. I dzisiaj dojdę i otworzę tą dobrą skrzyneczkę. Bo na dobre karty wypadają. Taktykę dla was. Kiedy macie tą babcię z tą babcię z patelnią, najpierw nią wystawiacie i wbijacie za nimi tych łuczników, bo oni będą strzelać i będą wystrzeliwać takie postacie jak ta, ta albo ta. A kiedy pójdziecie najpierw tych, a potem tą babcię albo innego tanka, to ten tank dokładnie on nie załatwi tych łuczników, a potem Nie będzie, potem będzie sam i tamci będą mieli więcej czasu, jakby tak, więcej czasu, żeby wystawić lepsze postacie. Bo kiedy dajesz tych łuczników, to szybko niszczą i tracisz manę. A kiedy wystawiasz tego najpierw tanka, to oni mają więcej czasu oni mają dlatego, kiedy wystawiasz na tych łuczników najpierw, bo szybko nich pokonujesz, powiedzmy, takim fireballem i oni niszczysz nich. A ten tank, one są często wolne i one wolno idą. I oni mają więcej czasu, żeby przemyśleć, co zrobić. A tak, to oni, kiedy stawiają tak i tak, wystawiają, kiedy go pokonają spellem, to on idzie i on jest pierwszy. Mogę jakąś postacię takie szybkie dostawić albo leczące i on uleczy się i on szybciej dojdzie. I on dojdzie i on, kiedy go pokonają, to będą inne postaci tu z tyłu, to one nich rozwalą i będą mogły dojść i znieść tą bazę. I zobaczcie. Miałem nich z tyłu, idą i niestety, ale ten... Dobra, i teraz przyszły. Jest ten tank jakby idzie pierwszy i broni tej bazy. I a tych ludków, tych potworków, które są za nim strzelają, a on broni jakby takich jakby nich i nie pozwala tamtych innych zniszczyć tamtych i one mają więcej czasu. I zastanowicie się, dlaczego zaznaczyłam, że mi się nie podoba gra, bo wiem, że potem mi wyświetli Skype Play i żebym zaznaczył, że mi się ta gra podoba i trochę zepsuję odcinek, więc zaznaczyło, że nie podoba mi się. I to jest wyjaśnienie. I znowu tak samo Fireball tym lightningiem wali mnie i widzicie tego rycerza, że dostał, on jest słaby. I pamiętajcie, kiedy macie jakąś epicką postać, spróbujcie nią, bo on czasami są fajne. I one mogą, pomyślmy, nie taką postać, bo one są słabe takie postacie, lepiej konkretne postacie. One mają mało ludzi gra tymi postaciami, bo one są takie słabe troszkę. No ale zawsze kto kim woli grać. Ja lubię takie deki, że jest jeden tank, a reszta to jest takie bardziej na tyły.
Dobra, nawet nieźle. Widzicie, tutaj są gemy do wygrania. Nie, nie. Ja ten odcinek muszę skończyć. Widzimy się w następnym odcinku. To pa!